Dzień dobry wszystkim. Zapraszam na naszego live'a ze schroniska Kundelek. Mamy dzisiaj wyjątkowego gościa, który trafił do nas już jakiś czas temu i nie był nim pokazywany. Znaczy był pokazywany. Informowaliśmy, że jest do adopcji i niedługo do tej adopcji pójdzie. Jest to słodka malota. I to jest chyba pierwszy i ostatni raz, jak będę miała maltańczyka na rękach <laughs> w schronisku. Piesek trafił do nas z Nowego Miasta i jest to senior, ale no niestety nikt się po niego nie zgłosił, nikt pieska nie odebrał, więc został przeznaczony do, do adopcji. Zgłosiła się pewna osoba i Hilton, bo tak dostał na imię, pojedzie do nowego domu już w poniedziałek. W międzyczasie u nas miał czyszczone ząbki i został jeszcze wykastrowany przy okazji, bo to jest właśnie coś, co zazwyczaj robimy, czyli jeżeli starszy pies wymaga szybko jakichś prac dentystycznych, no to wtedy jest przy okazji też jeszcze kastrowany. Chodzi o to, żeby takiego starszego seniora nie trzeba było, żeby nie trzeba było mu podawać środków usypiających dwukrotnie, tak? Bo to jest jednak obciążenie dla zwierzaków. Dama z Maltańczykiem. No, to rzadko się spotyka w schroniskach. Ach, może to nie widać, ale no niestety jest to Maltańczyk troszeczkę zaniedbany. Ma straszne kołtuny. Uprzedzaliśmy osobę, która go będzie adoptowała, tak, że trzeba będzie pieska e, <laughs> e, i wykąpać, i ostrzyc. Wystrzyc. Na razie nie chcemy tego robić, no bo wiadomo, schronisko, tutaj może być mu troszeczkę za zimno. E, to będzie zupełnie inaczej, jak trafi do nowego domu, gdzie będzie ciepło, będzie się miał gdzie schować, będzie miał fajne ubranka na pewno e, i, e, no i tam zostanie odpowiednio potraktowany. Nawet nie wiem, czy jacyś groomerzy w Rzeszowie teraz jeszcze funkcjonują, czy, czy przyjmują. Jeżeli ktoś ma jakieś informacje, to poproszę o, o wpisanie tutaj albo w komentarzach, albo do nas na priv, bo może by się znalazło u nas kilka psiaków, które wymagają groomera. I może akurat by gdzieś pojechały teraz. Chociaż staramy się unikać tłumów, ale jeżeli by się dało to zrobić jakoś bezpiecznie, to czemu nie? No ale na razie tylko Hilton jest takim pieskiem, który naprawdę już dramatycznie potrzebuje spotkać się z nożyczkami albo z trymerem. Dobrze.
Jeżeli chodzi o działanie schroniska, jakie nowe wieści, na razie cisza i spokój. To znaczy, że albo jest bardzo fajnie i wszyscy pilnujecie swoich psów na spacerach, jesteście w domu i pilnujecie, żeby zwierzaki też w domu były, albo po prostu też jest dobrze, siedzicie w domu i nie zauważacie, że jakieś zwierzaki biegają po, po ulicach. Dzisiaj chyba w ogóle nie było żadnych zgłoszeń o błąkających się psach, więc <laughs> bardzo dobrze, chcieć to móc, <laughs> prawda? Szkoda, że trzeba było koronawirusa, <laughs> żebyśmy tak dobrze pilnowali swoich psów. Ale okej. Okay. Więc dzisiaj nie było żadnych zgłoszeń. Jest bardzo dobra informacja. Jeżeli chodzi o koty, też na razie cisza. Nie mamy zgłoszeń odnośnie małych kociaków, co nas bardzo cieszy, bo obawialiśmy się, że przy takiej pogodzie te mioty pojawią się bardzo wcześnie, ale na razie jeszcze nie ma informacji, że, że gdzie są jakieś kociaki, które potrzebują, potrzebują pomocy. Więc to też jest dobra informacja, jeżeli chodzi o funkcjonowanie schroniska, a szczególnie funkcjonowanie schroniska w takich, w takich czasach. Ogólnie teraz schroniska skupiają się na tym, żeby mieć jak najmniej zwierząt pod swoją opieką. Chodzi o to, że gdyby jednak coś nam się tutaj stało, tak, gdyby ktoś zachorował i większość personelu musiałaby trafić na, na kwarantannę, to chodzi o to, żeby ograniczona liczba osób była w stanie zaopiekować się tymi zwierzakami, które już są w schronisku i które tutaj muszą zostać. Dlatego też jednak pomimo tego, że, że teraz jest epidemia, pomimo tych y, ograniczeń, jeżeli chodzi o przemieszczanie się, zachęcamy wszystkich do tego, aby jednak adoptowali zwierzęta. Y, Szczególnie, że dużo osób tak naprawdę czeka z adopcją na czas, kiedy będzie miało dużo wolnego na czas, kiedy będzie miało dużo wolnego czasu, tak? Kiedy będą dużo czasu spędzali w domu i będą mogli takiemu zwierzakowi poświęcić dużo uwagi i poznać go lepiej. Dlatego też dużo osób adoptuje zwierzaki tuż przed weekendem. Wtedy zazwyczaj ludzie są po pracy i, i mogą się takim zwierzakiem wtedy dobrze zaopiekować, poznać i no i wtedy, dlatego właśnie najwięcej adopcji jest w weekendy. I też dużo osób czeka na przykład na wakacje, na ferie. Różnie, różnie to bywa. Niektórzy wyjeżdżają wtedy i nie chcą wtedy adoptować, a niektórzy właśnie wtedy przyjeżdżają do schroniska, mówią, że mają dużo wolnego czasu i chcieliby jakiegoś zwierzaka. Oho, ho, chyba się mi zaśnie.
E, więc teraz, ponieważ e, wszyscy jesteśmy troszeczkę uziemieni, mniej lub bardziej, e, to jest dobry moment na to, żeby takiego zwierzaka adoptować. E, czy to psa, czy kota. No w tej chwili tych kotów mamy dosyć niewiele w schronisku, a te, które są, to są takie troszeczkę wylęknione, unikające człowieka, e, ale one właśnie tym bardziej potrzebują być, trafić do kogoś do domu, bo wtedy staną się fajnymi przytulasami. Dobrze. A wszystkie nasze psiaki też oczywiście są do adopcji. Będziemy się starali wydawać na razie tylko zwierzaki, które są, że tak powiem brzydko, łatwe w obsłudze, które są fajne i które nie przysporzą komuś dużo problemów, no bo wiadomo, nawet o pomoc weterynaryjną czy w ogóle o pomoc behawiorysty mogło być ciężko w tych czasach, więc raczej do adopcji pójdą zwierzaki fajne, tak? Fajne, przyjazne, od razu nadające się, żeby trafić do kogoś do domu. Dobrze, idziemy na wybieg. Pokażę jakieś inne pieski, oprócz Maltańczyka, który jest już <laughs> zarezerwowany, więc to takie troszeczkę <laughs> było działanie z mojej strony nie fair, ponieważ pokazuję fajnego pieska i od razu mówię, że już niedługo idzie do nowego domu. Ale dobra, tutaj pokażemy innego fajnego pieska. To jest Barry. <laughs> Chodź tutaj. Chodź. Super pies. Aha, aha. Znowu mam za długiego kijka. Ślicznie. Pokaż się. Tak, Barry. O, właśnie. E... <laughs> E, Ania, no nie, właśnie Hilton już jest zarezerwowany i trafi do adopcji. E, jak był u nas w schronisku, to w miarę fajnie się dogadywał z innymi psami. Teraz siedzi sam, no bo jest po operacji, w związku z czym musimy uważać na to, żeby tam szwy pozostały na miejscu. A tutaj, wracając do Barry'ego. Barry trafił do nas po śmierci swojego właściciela. Jego właściciel zostawił go, to znaczy zostawił go, jego właściciel zmarł i Barry został pod opieką starszej pani, która chyba ważyła <laughs> naprawdę tyle samo co Barry. Więc to, to było nie do, ten piesek był nie do utrzymania dla niej, to było dla niej za duże wyzwanie, więc Barry spędzał większość dni... <laughs> Łapa? Dasz łapę? Barry, łapa! Ślicznie! <laughs> Więc Barry spędzał większość swojego dnia w kojcu, tam zamknięty i znajomi, rodzina tej pani poprosili nas o to, żeby piesek trafił do nas i w końcu właśnie tak się stało. I teraz czekamy na kogoś, kto, kto go adoptuje, bo to jest naprawdę bardzo fajny, około trzyletni psiak. Zostań. A, <laughs> nie umiesz. <laughs> No to chyba wtedy to był fuks po prostu, tak? Chyba że ja to mówię nie, niewłaściwym, niewłaściwym tonem głosu. E, więc e, Bari dosyć ciężko znosi tutaj teraz takie warunki, jakie są, e, bez żadnych spacerów. Wcześniej naprawdę bardzo fajnie e, chodził, bardzo lubił e, poznawać nowe osoby i świetnie, e, no, też ludzie bardzo lubili z nim chodzić na spacery, bo naprawdę jest to bardzo fajny pies, który może na początku troszeczkę potrafił ciągnąć, ale potem się uspokajał. Wystarczyło go troszeczkę przy, przywołać do, do porządku i, i już, no i już fajnie szedł, nie ciągnąc. Dobrze. E, tutaj jest na lince, jak zauważycie. E, on zazwyczaj tak no, nie jest wypuszczany na, na wybieg. Chodzi o to, że Bari niestety potrafi przeskoczyć nasze ogrodzenie. E, więc nie jest to pies, którego byśmy polecali do, e, do domu z ogrodem. E, raczej właśnie do mieszkania, żeby nie było tutaj tego problemu z ucieczkami. Bo wiadomo, ludzie... Siad! Ludzie, którzy mieszkają w domach, czasami mają taką tendencję, żeby a, wypuszczę psa na ogród, niech sobie pobiega. Z jednej strony, no okej, jest to wygoda dla człowieka, szczególnie teraz, jak jest tak, nie bardzo chcemy chodzić na dłuższe spacery, wychodzić poza, poza nasz bezpieczny teren. To jednak dla psa taki ogród bywa czasami troszeczkę pułapką, bo on już po paru dniach zna tam wszystkie zapachy i on naprawdę się tam potwornie nudzi. Więc nawet jeżeli ma się dom z ogrodem, takiego psa należy wyprowadzać na jakieś spacery, żeby po prostu poznał coś nowego. Taka jest też idea za naszymi spacerami w schronisku. Psy wychodzą poza swój teren, bo one mają tutaj do, do dyspozycji naprawdę spore, spore zielone tereny, wybiegi i one sobie tutaj mogą pobiegać, jakby chciały. Tylko że zazwyczaj właśnie nie chcą. Proszę. A one wolą iść gdzieś z człowiekiem na spacer, coś nowego zobaczyć, <laughs> tak, pogonić za jakimś kotem może, za jakimś rowerzystą, <laughs> chociaż Barry akurat nie. Barry jest bardzo grzeczny na spacerach. E, więc tak, dlatego jest ta linka, żeby nam tutaj podczas tego filmowania piesek e, nie wyskoczył, e, e, nie wyskoczył <laughs> poza ogrodzenie, żebyśmy nie musiały go gonić po całym, po całym Rzeszowie. Łapa? Łapa. Ślicznie. Tak. Bardzo ładnie prosimy o nowy dom dla Barry'ego, bo mu się tutaj teraz u nas potwornie, potwornie nudzi bez, bez żadnych ludzi. Tylko cały czas te same osoby, ci sami opiekunowie i nikt na spacery nie wyprowadza. No tak nie powinno być, prawda?
Okej. Dobra. Pójdziemy sobie... <laughs> A! Pójdziemy sobie teraz jeszcze na chwileczkę. A gdzie ja tutaj? Okej, jestem. Pójdziemy sobie jeszcze na chwileczkę do kojców obok, bo chciałabym Wam pokazać sunię, na którą stworzyłam zrzutkę na Facebooku. Był to pierwszy raz w moim życiu, kiedy to coś takiego robiłam, więc tam może coś nie funkcjonować <laughs> tak, jak powinno. Przyjrzę się temu jeszcze. Też jako schronisko będziemy chcieli sobie, jesteśmy w trakcie rejestrowania się jako organizacja, Rzeszowskie Stowarzyszenie Ochrony Zwierząt jest w trakcie rejestracji jako organizacja, która może organizować tego typu zrzutki, zbiórki na, na Facebooku. Ale to jeszcze troszeczkę czasu, zanim nas zarejestrują, więc jeżeli ktoś z Was chciałby stworzyć taką właśnie zbiórkę funduszy na któregoś pieska u nas w schronisku, to oczywiście zachęcam. Do dyspozycji są wszystkie nasze zdjęcia ze strony, z Facebooka, z Instagrama, to wszystko, z tego wszystkiego możecie korzystać i zamieszczać, stworzyć taką zbiórkę i zachęcać ludzi do tego, żeby wpłacali. Mamy sporo seniorów w schronisku, mamy sporo zwierzaków, które są chore, które na przykład są na jakiejś specjalistycznej karmie, szczególnie wątrobowej, bo to psy starsze często miewają takie problemy. Dużo mamy psów na luminalu z, z objawami padaczkowymi, one też wymagają leczenia, no i starsze psy, oczywiście problemy ze stawami, też specjalistyczna karma, więc wydatków, <laughs> wydatków mamy bardzo dużo. Ja rozumiem, że teraz jest trudny okres i oczywiście nie mówię, że wszyscy muszą wpłacać, ale jeżeli ktoś miałby parę groszy, żeby rzucić też tutaj na zwierzęta bezdomne, to będziemy bardzo, bardzo wdzięczni. A teraz pokażę już Centurię, którą sobie właśnie wtedy wybrałam jako pieska, którego, na którego będę zbierała fundusze. Dobrze. No i właśnie, jak widzicie, Centuria jest takim pieskiem wycofanym, chowającym się przed człowiekiem i była taka już od zawsze. Zobaczymy, podejdziemy troszeczkę jeszcze bliżej. No cześć. Teraz jej oczka jeszcze wyglądają bardzo dobrze, ale jak tylko zacznie być jaśniej, jak tylko będzie więcej słońca, niestety będzie tutaj stan zapalny na oczach, na łapach i będziemy potrzebowali dla niej dużych ilości leku, który jest no niestety dosyć drogi, a to jest taki większawy pie- piesek, więc też tą dawkę musi mieć odpowiednio większą.
Więc jeżeli ktoś chciałby wesprzeć naszą zbiórkę na ten cel, to o, jak ślicznie wyglądasz. No jest po prostu fajnym, ślicznym psem. Ma taką fajną sierść, którą też niedawno musieliśmy <laughs> podgolić gdzieniegdzie, co jej się bardzo nie podobało, no ale też miała takie kołtuny, że już trzeba było działać. No ale tak, jest wylękniona, szanse na adopcję ma no marne Sunia niestety i będzie u nas prawdopodobnie do, do końca życia, no a chcemy, żeby miała tutaj zapewniony odpowiedni komfort, no i oczywiście odpowiednie leczenie. Tutaj towarzyszem jej jest Gryf. Jest to taki piesek, który trafił do nas z okolic Rzeszowa parę lat temu, to chyba był dwa tysiące szesnasty albo dwa tysiące siedemnasty, ale chyba szesnasty. Zgłoszono nam, że taki piesek błąka się i skacze na, na trzech łapach, a czwartą ma tak dziwnie wygiętą. I faktycznie, kiedy udało się go złapać, ta jedna łapa była wygięta no przedziwnie. Po prostu pies prawdopodobnie był potrącony przez samochód i nikt nie udzielił mu wtedy pomocy. Ta łapa zrosła się tak makabrycznie i próbowaliśmy tutaj zmienić to. Pani weterynarz podjęła próbę naprawienia tych kości, ale niestety się nie udało i konieczna była amputacja. I od tamtej pory Gryf sobie chodzi na, na trzech łapkach. To jest piesek też, który tam wolontariusz jeden próbował chodzić z nim na spacery, ale dla niego jest to dosyć trudne, bo widzicie, ma dużą głowę, dużą klatę i tutaj musi się opierać tylko na jednej łapie. Więc spacery są dla niego raczej męczące, więc to jest piesek, który woli sobie pochodzić swobodnie tutaj po wybiegu, na terenie ogrodzonym, z innymi psami, niż, niż z człowiekiem na spacery. Zresztą ludzi unika. To też jest jeden taki piesek, z jeden z lękliwych piesków. Więc jeżeli ktoś chciałby z Was na przykład zrobić zbiórkę na, na Gryfa, czy na jakiegoś innego pieska od nas ze schroniska, to zachęcamy. Na stronie Karmimy Psiaki jest link. Każdy może taką zbiórkę sobie założyć, wyznaczyć jakiś cel i wtedy Karmimy Psiaki przekaże, przekaże darowiznę na rzecz naszego schroniska i to będzie dla nas super, super wsparcie, a w międzyczasie my będziemy sobie rejestrowali nasze stowarzyszenie jako organizację, która może otrzymywać darowizny za pośrednictwem właśnie, właśnie Facebooka. Okej. No i jeszcze raz Centuria. No.
Śliczna jest. Tylko szkoda, że, szkoda, że taka wylękniona. Dużo piesków, które trafiły do nas w poprzed-, w poprzednich latach, to były takie sytuacje, że w schronisku bywało i dwieście pięćdziesiąt psów. Przy takim samym, przy takiej samej ilości personelu, czy nawet wolontariuszy, praktycznie niemożliwe było ich wszystkich oswojenie, przekonanie do człowieka i zadbanie o ich odpowiednią socjalizację. I niestety część, a u części piesków jest to praktycznie prawie że niemożliwe tutaj w warunkach e, schroniskowych, e, więc no, zostały u nas takie psiaki dosyć wylęknione. No i też czasami trafiają do nas takich warunków, które już, że tak powiem, na początku e, prawie że przekreślają ich szanse na jakiś fajny kontakt z człowiekiem. No. Dobrze, tak może troszeczkę smutno dzisiaj, kończymy, ale e, cóż, mam nadzieję, że zostajecie w domu. Jeżeli ktoś z Was chciałby adoptować psa ze schroniska, to oczywiście nadal można, e, tylko troszeczkę inaczej to wygląda. E, trzeba skontaktować się ze schroniskiem przez telefon. E, najpierw wejść do nas na stronę i zobaczyć, jakie zwierzaki są do adopcji. Jeżeli któryś z, pie- z psów czy kotów się spodoba, prosimy zadzwonić do nas na numer pięćset dziesięć sto siedemdziesiąt siedemset osiemdziesiąt siedem i wtedy, e, i wtedy porozmawiamy sobie, e, opiekunowie z osobami, które chcą zaadoptować, porozmawiacie sobie, e, do, w jakie warunki piesek ma trafić, e, jakie macie oczekiwania wobec danego psa czy kota. I wtedy postaramy się dobrać odpowiedniego zwierzaka, żeby wszyscy byli szczęśliwi i żeby ta adopcja zakończyła się sukcesem. E, więc najpierw strona, potem kontakt telefoniczny. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć e, psa na żywo, to jest możliwość właśnie takiego przyjścia. Tak. Barry idzie na spacer. Bo to też nie do końca jest tak, że nie wszystkie psy chodzą na spacery. Akurat te, które przeskakują ogrodzenie, to muszą chodzić na spacery, bo nie jesteśmy, no nie możemy ich puszczać na nasze wybiegi, one muszą się po prostu przejść z opiekunem. No i idą sobie na jakiś krótki spacer. No ale to, to nie jest to samo, co, co bywało dawniej. E, więc nie możemy się już doczekać po prostu powrotu e, o spacerów, tej akcji Godzina z bezdomnym psem, no i naszych wolontariuszy, którzy tutaj dbali o co niektóre trudniejsze zwierzaki. E, dobrze, e, no to w takim razie do usłyszenia jutro. Dzięki.